Cześć grzybofile, witam Was serdecznie 3 września, a więc w trzeci już dzień mojej grzybowej ekspedycji na Pogórze Przemyskie. Dwa minione spędziliśmy na łąkach, bo mam nadzieję, że mi towarzyszyliście w poszukiwaniach zarówno grzybów psychoaktywnych w postaci łysiczki lancetowatej, jak i grzybów wodnichowatych. Jeśli nie, to zapraszam do nadrobienia tego tutaj. Pod tym linkiem znajdziecie dwa minione nagrania. No a dziś chciałbym się skupić już na lesie i to nie na byle jakim, ponieważ właśnie w tej konkretnej dolinie w zeszłym roku znajdowałem naprawdę spore ilości gatunków grzybów rzadkich. Niektóre pojawiły się wówczas na moich nagraniach po raz pierwszy, choć jestem także przygotowany na czysty zbiór grzybów, a więc mam ze sobą kosz, gdyby coś pospolitego, niechronionego i zjadliwego mi się napatoczyło pod mój grzybowy nożyk. Nie mogę się już doczekać, aby przekonać się, jak ta sytuacja grzybowa tu wygląda. Oczywiście może nie będą to te same gatunki grzybów, co w zeszłym roku, zwłaszcza że wówczas byłem tutaj chyba nieco później, ale może jakieś inne gatunki równie interesujące, a może nawet bardziej się pojawią. Jest tu wilgotnie, dolina jest cienista, biegnie przez nią strumyk, więc jestem w miarę dobrej myśli, jeżeli chodzi o potencjał grzybowy. Ten teren nie jest jakoś wyjątkowo przesuszony, mimo że przyznajmy, że nie jest to okres pojawu najbardziej pospolitych przynajmniej grzybów, ale myślę, że rzadkich również na tym terenie, czyli takiego masowego występowania grzybowych owocników. Ale mnie to nie zniechęca. Tak bardzo urodzajne w grzyby to miejsce było, że staram się nie tracić wiary w owocność dzisiejszych poszukiwań. Ruszamy!
Zresztą nie tylko grzyby przykuwają tu moją uwagę, ale i rośliny, jak i zwierzęta. Spójrzcie, jaka cudna, włochata gąsieniczka maszeruje tu sobie po liściu w cieniu tych roślinnych korali. Niby nic, a jaki piękny kadr. W dolinie tej interesujące są zarówno lasy, w których nazbierałem zresztą w ubiegłym roku kosz pełen gąsek jadalnych i całkiem smakowitych, lecz nie tych najpospolitszych zielonek, natomiast gatunku znacznie rzadszego, ale już choćby pobocza drogi, czy też brzegi strumienia meandrującego tutaj sobie i zmieniającego strony drogi co chwila, teraz jest po przeciwnej, są także grzybowo bardzo atrakcyjne. I właśnie pobocze drogi najpierw sobie sprawdzimy, bo przy nim rosła nie lada galaretowata grzybowa ciekawostka w zeszłym roku. Mam tu na myśli chronioną płomyczkę galaretowatą. Teraz rozglądam się za innymi także grzybami, bo akurat gdzie tamten gatunek rósł, to wiem dokładnie. Rósł on przy powalonym drzewie, więc teraz po prostu rozglądam się tak dodatkowo. No i oczywiście, jak żeby inaczej, to już chyba będzie symbolem tego mojego wyjazdu, tego mojego pięciodniowego pobytu, z którego trzeci dzień właśnie dziś sobie biegnie. A więc gnojanka żółtawa. Wczoraj natrafiałem na nią na łąkach, a dziś także w lesie. Jak widzicie, może być bardzo zróżnicowana w swej formie. Nieco przypomina czernidłaki, lecz żółtawy kolor, który tutaj jeszcze na samym centrum kapelusza, samym jego wierzchołku dawnym, bo teraz jest on już wklęsły, się ostał. Jest symbolem, że nie jest to żaden z czernidłaków. Zresztą tutaj mamy znacznie młodszy owocnik tego samego gatunku, o bardzo jaskrawo żółtym kapeluszu, cudownie wilgotny, więc tak perliście tutaj się szkli powierzchnia właśnie skórki kapelusza. Bardzo urodziwy, przyznacie chyba, zwłaszcza w tym stadium swego rozwoju, jeszcze dość młodocianym. No i widzicie, jeszcze nie doszedłem do tych najciekawszych grzybowo miejsc, a już mamy pierwszy gatunek, który zresztą chyba mnie ostatnio prześladuje. Pospolity, ale i tak cieszy na tym etapie. No i mamy piękny, naprawdę piękny strumień, wreszcie rozświetlony promieniami słońca. Słońce w końcu tutaj wpada do tej, jak wspomniałem, cienistej doliny, mimo że już mamy po godzinie 12. No i właśnie, dopiero teraz na tyle wysoko słońce się znajduje, aby taki spektakl świetlny w tym korycie strumienia tutaj przed nami rozgrywać.
Przyznacie chyba, że urocze, niezwykle urodziwe miejsce. Zresztą dalej będzie jeszcze ładniej. Również sam strumień będzie jeszcze piękniejszy. Nie wierzę, moi drodzy, ale mamy szczęście. Jest ten cudowny, piękny, rzadki gatunek, który w ubiegłym roku Wam tu pokazywałem i o którym już dziś Wam wspominałem. Chyba przedstawiać nie trzeba, proszę Państwa. Spójrzcie sami, jakie cuda. Ach, jak się cieszę. Dokładnie to samo miejsce, co rok temu. Tu jeszcze mamy obok pieczarki, ale nie one są tutaj dla mnie najistotniejsze i najciekawsze. Skupmy się na tych wspaniałościach. Ale radocha. Naprawdę nie sądziłem, nawet nie śmiałem marzyć, że będzie to odpowiedni moment właśnie teraz, aby ten gatunek się tu pojawił. Ale mi się trafiło. Drugi raz już. Drugi rok z rzędu. A tutaj twardzioszek czosnkowy. Widzicie, jaka różnorodność na tak małej powierzchni. Trzy właściwie interesujące gatunki mi się tu w oczy rzucają. Przy okazji możemy zobaczyć, jak wyglądają stare owocniki, bo takowe tutaj właśnie mamy. Brązowieją, tracą swój różowy, cudowny, no może taki blado-różowy, ale jednak różowy kolor. Ale wspaniale. No chyba przyznacie, że są to niezwykłej urody wręcz grzyby. Przypominam, znajdujące się pod ochroną. Trafiło mi się wręcz idealne oświetlenie do makrofotografii. Taki stabilny półcień, słońce przedzierające się przez chmury, nieco przez też liście zapewne. Wspaniale. No bo trochę tych zdjęć narobiłem, <laughs> delikatnie mówiąc. Sporo czasu zleciało, ale mam nadzieję, że warto. Kolejne interesujące grzyby, a właściwie interesujące kolejne zdjęcia tego samego gatunku, co przed rokiem tu spotkałem, do mojego atlasu. No i super sprawa. Już łowy uważam za bardzo udane, a przecież jeszcze kawał tej wspaniałej grzybowej doliny przed nami. Łowy fotograficzne, co prawda. Koszyk na razie się nie przydaje, ale chyba mnie znacie. To dla mnie zdecydowanie większa wartość niż pełny kosz pospolitych jadalnych grzybów. <laughs> Chciałoby się ruszać dalej, bo pora robi się już późnawa. Słońce już nieco z ukosa wpada do tej doliny. Nie w zenicie zdecydowanie.
No ale nie da się, moi drodzy, nie da się, bo kolejne grzyby mnie tu zatrzymują. Co prawda nie jakaś szczególna rzadkość, ale też gatunek stosunkowo rzadko na moim kanale się pojawiający. Bodajże raz z Beskidu Niskiego go Wam pokazywałem. W dodatku jadalny, choć wcale nie taki częsty. Co prawda już się właśnie nieco trochę zbyt cieniście tutaj zrobiło, abym jakoś bardzo dużo czasu zechciał mu poświęcić na jego obfotografowanie, ale chociaż tak pokrótce go Wam pokazuję dla porządku i aby nie było wątpliwości, że grzyby są zarówno te nadające się do zbioru, jak i chronione rzadkości. Jednak i w tym przypadku nie mogłem sobie odmówić sesji zdjęciowej. Warunki sprzyjają jeszcze, choć już zapewne niedługo. Tak więc fotografuję co się da. No bo faktycznie jeszcze troszkę i zacznie tutaj być nieco zbyt cieniście, gdy słońce schowa się za okolicznymi górami. Na razie chowa się jednak tylko za drzewami, dając idealne oświetlenie do makrofotografii. Ale niewiele już brakuje, tak więc ruszamy dalej. Może jeszcze coś ciekawego uda się Wam pokazać. No i obfotografować, a może nawet nazbierać. Choć w takim tempie oczywiście nie łudzę się. I wydaje mi się, że będę musiał tutaj wrócić do tej dolinki w dniach kolejnych, bo jeszcze całe 2 dni tutaj zabawię. Myślę, że co najmniej jutro, a może jutro i pojutrze pohasamy sobie po tych zboczach. Rosły tutaj bardzo interesujące krasnoborowiki, żółto zabarwione. Może uda się je odnaleźć. Ja ich tutaj nigdy nie znalazłem, ale wiem z pewnego źródła, że właśnie tutaj w tej dolinie one sobie się pojawiały. Byłoby bardzo miło móc je Wam tu pokazać. A póki co ruszamy dalej. No i chyba będę kontynuował wędrówkę samym korytem tej doliny wzdłuż strumienia, tam gdzie zróżnicowanie gatunków grzybów było największe w roku ubiegłym. Natomiast te zbocza potencjalnie właśnie bardzo borowikowe, no i wiem, że wręcz, jak Wam wspominałem, krasnoborowiki bardzo interesujące na nich występują. Myślę, że sobie zostawimy na inny raz. Może jutro, może pojutrze, a może nawet, nie wiem, za parę tygodni, bo ja zakładam, że i tak tutaj będę tej nadchodzącej, wybaczcie, pajęczyna, <laughs> nadchodzącej jesieni nie raz i nie dwa, może nawet jeszcze wracał. No bo raz to na pewno. Myślę, że dwa to też raczej na pewno, bo jeszcze cały wrzesień, cały październik, a myślę, że i nawet w listopadzie może tu być całkiem ciekawie. O ile już nie w lasach, to jeszcze nadal na łąkach. No ale dopiero wrzesień się rozpoczyna. Cudowny póki co, całkiem grzybowo udany.
Dzień cudowny, lecz krótki, zwłaszcza gdy do lasu przybywa się po południu. No ale wybaczcie, jeszcze po północy kończę montować dla Was filmy z minionych moich wypraw, aby w miarę na bieżąco je zamieszczać. Tak więc cóż, tak to niestety wygląda. Mam prawdziwy grzybowy maraton, zarówno zdjęciowy, taki terenowy, jak i już później podczas wieczornych moich prac komputerowych montażowy. Ale jest naprawdę wspaniale. Piękna pogoda. Bałem się, że może dzisiaj padać, ale się jakoś rozpogodziło. Tak więc korzystajmy z tej resztki tego dnia w tej dolinie, no bo poza nią jeszcze ów dzień nieco oczywiście potrwa, ładnych parę godzin. Ale tutaj niestety już wkrótce będzie nieco zbyt późno na zdjęcia. Tak więc idealnie byłoby tutaj wparować o świcie. No ale właśnie, wówczas znów czekalibyście na publikację moich nagrań 2 tygodnie, a nie 2 dni, jak to mi się teraz udaje. Bo właśnie dziś zamieszczam film z przedwczoraj. Widzę, że także grzyby wodnichowate, gatunku, który szerzej Wam również stąd pokazywałem w roku ubiegłym, już się pojawiają. Bardzo mnie to cieszy. A wówczas jestem właściwie pewien, że byłem tutaj dość wyraźnie później. Zdaje się więc, że moje prognozy co do rychłego nadejścia, szybszego niż zazwyczaj, urodzajnej grzybowej jesieni w tym roku zyskują kolejne potwierdzenie w praktyce. Wobec lewitujących niemalże liści, no bo tylko pozornie unoszących się w powietrzu, też jakoś nigdy nie potrafię przejść obojętnie. Z bliska widać, nawet udaje mi się to, widzę na nagraniu uchwycić, że wisi on na pajęczynie zapewne. Jednak z oddali zdawać by się mogło, że to jest prawdziwa lewitacja. Czasem więc warto podejść bliżej. <laughs> Warto, zwłaszcza że przy okazji mój wzrok dostroił się do dalszego planu. Tam mamy liść, a tu mamy grzyby jak najbardziej nadające się do zbioru, mimo że już dość spore. Kurki, moi drodzy. Spójrzcie, jakie piękne. Właściwie to jest pieprznik ametystowy, a nie pieprznik jadalny, tak precyzyjnie rzecz ujmując. Widzicie to chyba po tych fioletowawych kosmkach, zwłaszcza w centralnej części tego kapelusza wielkiego widocznych. No ale potocznie moglibyśmy powiedzieć, że kurki. Wspaniale. No ale właśnie, czy są to ostatki kurkowe? O, tam kolejne skupisko.
No moi drodzy, naprawdę nieźle to wygląda. Czy też jest to pełnia sezonu kurkowego? Trudno powiedzieć. No ale właśnie, tyle ciekawostek tu na mnie czyha, <laughs> że wybaczcie, na grzybobraniu dzisiaj się nie będę skupiał. Zwłaszcza, że są to owocniki już takie dość wiekowe, no ale niezmiernie mnie cieszy, że są, bo to daje asumpt, by sądzić, by mieć nadzieję, że także grzyby borowikowate można tu teraz znaleźć. A naprawdę jest czego tu szukać, jak już wspomniałem. No wspaniale, moi drodzy, wspaniale. <laughs> Jesteśmy na dobrej drodze, aby wszystkie gatunki rzadkie, które Wam tu w ubiegłym roku pokazywałem i w tym roku, brzydko mówiąc, zaliczyć już teraz, za jednym razem. <laughs> No bo to też jest nie lada grzybowa rzadkość. I widzę, no właśnie, aż jestem zdziwiony, że one są już w tak późnym stadium rozwoju, mimo że jestem tu wcześniej niż rok temu. No i też już tutaj jest nieco zbyt ciemno. Akurat tym obiektywem, aparatem, którym filmuję, a nie fotografuję, bo nie jest to obiektyw do makrofotografii. Może się wydawać, że jest tu wystarczająco jasno, no ale już nie bardzo jest. Tak więc daruję sobie tutaj szczegółowe ich obfotografowywanie, tak będzie szybciej. A Was odsyłam, jeżeli chcecie się im przyjrzeć, do filmu z ubiegłego roku, który teraz Wam się sugeruje. A szczerze mówiąc, naprawdę miałem poważne obawy, czy rozsądnym jest, aby teraz właśnie, gdy mam nadzieję, że chwilowo w skali Polski jest stosunkowo sucho, po dosyć mokrym, deszczowym lipcu mieliśmy nieco, delikatnie mówiąc, nieco <laughs> bezdeszczowy sierpień. Tak więc w skali ogólnopolskiej sytuacja grzybowa ostatnimi czasy za dobrze się nie miała. No ale jak widać, sprawdzone miejsca nie zawodzą, zwłaszcza takie, gdzie wiem właśnie, że ta wilgoć się utrzymuje, gdzie mamy grzyby nadrzewne, które też mają mniejsze wymagania co do chwilowych opadów lub chwilowej suszy. To aż tak nie jest dla nich istotne, nie są aż tak wrażliwe na to, no bo wyrastają nie z ziemi mokrej lub nie tylko z drewna, które inaczej chłonie i przechowuje wilgoć, jakby nie było. No ale cóż, jestem bardzo zadowolony, że tutaj trafiłem. Właśnie teraz, no bo właśnie jeszcze bym trochę pozwlekał, a praktycznie nie byłoby nic już z tych owocników, chociaż może wyrosłyby jeszcze kolejne za jakiś czas oczywiście. Tak więc świetnie, świetnie. Tym razem przybywam tu w samą porę, no i ta świadomość, że mam jeszcze tyle czasu przed sobą, też napawa mnie nie lada radością. Tyle tygodni grzybowego sezonu. Tu nawet się jeszcze niemalże nie żółcą liście. W ubiegłym roku byłem tutaj, gdy już zaczynały opadać, pięknie się mieniąc wszelkimi możliwymi kolorami, no może nie wszelkimi, nie były niebieskie, ale <laughs> w odcieniach żółci i pomarańczu, czy czerwieni oczywiście.
No a teraz jestem tu dużo wcześniej, gdy dopiero niemrawo zaczynają właśnie się w ten sposób przebarwiać, ale bardzo nieznacznie. Ja dopiero z lotu ptaka to dostrzegam, że niektóre drzewa faktycznie pod odpowiednim kątem, jeżeli chodzi o oświetlenie, tak już wyglądają, tak się przebarwiają. No ale jednak jeszcze pełnia grzybowego sezonu przed nami. Tak więc wybaczcie, jak widzicie, słońce już się chowa za okolicznymi zboczami. Tak więc ja już tutaj za bardzo nie mam co liczyć na fotografowanie. Mam co robić, wracam na mój nocleg, montować dla Was kolejne filmy. Abyście ich nie przegapili, to serdecznie zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek. Będę Wam też bardzo wdzięczny za komentarz, za łapkę w górę, a jeszcze bardziej będę Wam wdzięczny, jeżeli zechcecie dołączyć do grona wspierających. Tymczasem za dziś Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!